Zobaczcie, co się dzieje. Wiosna idzie. <laughs> To nie wypał był, nie? Nie wypał był. No, Krystian mówi, że nie wypał. Słuchajcie, to znowu nie jest stary film. Dosłownie zobaczcie. Ostatnio na filmie mówiłem, że załamanie pogody jest, a dzisiaj 2 dni później, nawet 3 dni później mamy śnieg. <laughs> Bo no masakra. Jest wiosna już dawno, już jest, zobaczcie, zielono gdzieniegdzie. A tu taki numer. Ja mówię, w domu nie wysiedzę, muszę wyruszyć. A i tak to będzie głupio wyglądało pod koniec kwietnia, bo tak ten film będzie pewnie. Także zobaczcie, jest pierwszy lepszy sygnał, jest dół i jest, zobaczcie, co tu jest. Taki placek. Ależ to biło, powiem wam. Prawie skalę w Equinoxie zamykało, ale niestety. Myślałem, że to jakaś konina, a to był jakiś taki pewnie... Jakaś klapka. Ja pierdzielę. <laughs> No dobra, no, niech będzie taki początek tego filmu dzisiaj. Dzisiaj taki lasek będzie między polami. A jeszcze wam powiem krótko, że tylko tam ostatnio to pole, na którym byłem, no niestety nie zdążyłem, bo dzisiaj jechałem, wygląda takie te rowki już jakby od siewnika, także chyba zasiane. 3 dni starczyło i wujek zasiał. No i mówię, jadę tutaj, a jeszcze nie dość, że jest mróz, tak w ogóle odbiegając już od tematu, to patrzcie, co się stało. <laughs> Ładnie się zamek rozjechał. <laughs> A i co, zimno jest. A tu coś piszczało. Czy to będzie to? Gaciak. <laughs> Jóźwa. No miała być moneta. Takie znalezisko daje mi wiarę, że po prostu naprawdę warto wracać w te przechodzone laski. No bo właśnie dlatego. Wiadomo, że się tutaj sygnały nie sypią jeden za drugim. Ale jak już taka plomba wyskakuje tak płyciutko, to znaczy, że miejsca warto powtarzać, powtarzać, powtarzać. Mamy tu chyba Schönebeck. Mamy ten... Ja to mówię kapusta, <laughs> ale to całkowicie jest co innego. To jest tam jakiś skrót, inicjał czy coś tam mi ktoś napisał. No, także jest plomba. Lecę dalej.
To się nazywa przerwa w wykopkach. <laughs> Mija chyba, nie wiem, godzina. Ale kto to lubi, to musi się nastawić na takie przerwy, a my tu mamy kółeńko. Malutkie kółeńko. I to będzie jakiś grosik pewnie. Z 40 pewnie 9. Pamiętamy o Antonim Pietkiewiczu. I mamy pierwszą monetę, no. Niech będzie nawet i PRL, nie? Niech to będzie jakiś tam dobry znak. Może zaraz coś innego jeszcze wpadnie. Ptaki śpiewają. Pewnie ich też zaskoczyła zima. W ogóle patrzcie. Ciekawe co z tym wszystkim zielonym to już powychodziło. Czy te przymrozki tego... Nie no, natura sobie poradzi, ale patrzcie, jak ja sobie tu poradzę z jakimś znaleziskiem. Powiedzcie mi, co to jest? Nie mam zielonego pojęcia, co ja tu znalazłem, co to... Czy to był taki długopis, czy to pióro takie było ozdobne, nie wiem. Tu jest jakaś końcówka taka z dziurką jakby od... Nie wiem, o co chodzi. Może reszta tego tu będzie, ale tak wstępnie sprawdzałem i nic nie ma. Powiem wam, że ładnie to wygląda, ale co to jest? Nie mam pojęcia. Zobaczcie, co się dzieje. Wiosna idzie. <laughs> A gilk skacze, powiem wam. Miałem schodzić już stąd. Z tych lasków, ale widzę, że tu chyba no krągłość wyskoczyła, zachęcając mnie jeszcze, żebym tu został. Ach, gdzie ta krągłość jest? O, tutaj widzę już. Patrzcie. No, będzie chyba moniak. Zaraz zobaczymy. O.
Ale kruczysko. Do gniazda lata. Tak, jest dziesiątka. Bo widzę. O. Adolfowa. No i ten, ja tędy wchodziłem, ja tu tak jest, powiem wam, na tych wykopkach. Wchodzicie, nie ma nic, wracacie, jest coś. <laughs> Także mamy drugą monetę, jeszcze chwilę czasu do następnego dołka. <laughs> Tak chodzę teraz. Powiem wam, śnieg już prawie zniknął, aczkolwiek cały czas pada. Jest 12 godzina i tak zapowiadali, że o 12 będzie słońce i powoli wychodzi słońce. A u mnie wyszło jakieś kółeczko, czyli kółeczko, stan przedmenniczy, <laughs> nie wiem co to jest. Pamiętacie, było mowa o tych krążkach. Ja myślę, że to jednak wkłady może do jakichś guzików były czy coś. Tylko one zawsze takie ładne, srebrne wychodzą. Myślałem, że to srebro. Niestety to nie jest srebro. Wróciłem praktycznie, można powiedzieć, do punktu wyjścia. Zobaczcie, śniegu w ogóle już nie ma. Tak jakby go w ogóle nie było nawet dzisiaj. Tylko po prostu zimno zostało i tu mamy... Tu mam taki guzik, mały, mikro guzik, ale po prostu pokazuję go wam, bo nic innego nie ma. Moi drodzy, tutaj już widzicie, sprzęty czekają, bo chciałem wam powiedzieć, że dzisiaj było to, co było. Zimno okrutnie, powiem wam, <laughs> bluza rozerwana, jakieś tam dwie monety, jakieś tam badziewie totalne, także Chwalić się dzisiaj nie będzie czym, ale słuchajcie. No, dogram do tego jakąś tam następną część filmu. Mam nadzieję, że wejdą jakieś lepsze rzeczy z innego terenu, także nie przedłużam i zapraszam was po prostu na następną część tego filmu. Na razie, cześć. Hop i siup, zmiana miejsca. A na dodatek jeszcze powiem, że jest ze mną Krystian. <laughs> Super, więc dzisiaj będzie wesoło. I na dodatek tak mam jeszcze, kurczę, pierwszą monetę wam powiem. Rzuciłem to tu. Już na pewno wiem, że to jest PRL. Ale moneta. 50 groszy. Ale dzwoniło to pięknie, pięknie dzwoniło. 49. Pozdrawiamy oczywiście i do następnego dołka. Ale szkoda tej butelki, patrzcie się. Ja pierdzielę, Gorlitzer Aktien Brauerei. Brauerei Eiguntum. Niestety oberwana szyjka, aby była śliczna butelka. Miejsce, w którym zaczęliśmy, to nie wypał był, nie? Nie wypał był. No, Krystian mówi, że nie wypał i zmieniliśmy już inne miejsce, też jest nie wypał, <laughs> ale jest w końcu kółko. Patrzcie. Jest dyszka. Cesarstwo. No, bo powiem wam, że tak długo chodzimy, nic nie ma. No i jest druga moneta. To kolega tam ma jakieś arseniaka nawet. Monetinium jakieś. No i dobra, lecimy dalej. Proszę państwa, oto gil. <laughs> No tylko gil dzisiaj lata. Nie ma nic. Już się tutaj <laughs> dosłownie idę tak, że no idę, bo idę, nie? A tu mam krągłość. Jeszcze bateria zrobiła kuku. No bo jest zimno, powiem wam, jest zima w kwietniu. A tu mam 5 groszy, o i tyle wam powiem. I znowu 49 chyba. Nie, bo ludowa jest, to nie będzie 49, ale nie widzę który. Też wam powiem. O, ale dzisiaj marność. Chyba najlepszym fantem jest Krystiana Weimar. Złoty, którego wam może na koniec pokażę. No nie ma nic po prostu i tyle. Ale wiecie jak to jest. Nadziei się nie traci nigdy w tym hobby. <laughs> <laughs> Dobra, słuchajcie, ja już kończę. Bo jest raz, że zimno, dwa, że nic nie wychodzi tutaj, chociaż nie mogę powiedzieć, bo średnią mam. Patrzcie, <laughs> 4 monety, dosłownie nic więcej, dosłownie nic więcej. Nawet guzika fajnego nie było, ale złomu trochę mam miedzianego. Także, o, tutaj Krystiana, o, tutaj jest gość. Mówiłem, te 10 Weimarów to fantem dnia dzisiaj twoje jest, no. I guzik arsenowy. Ja już bym go środkiem podręcznym tarł. No ja nie wiem, czy to jest guzik arsenowy, ci powiem.
Doceniam.
Prawdopodobnie arseniak. I taki kluczyk, nie? Także jak mówiłem, nie? Było to, co było. Trzeba będzie jakiegoś tam innego miejsca teraz szukać, bo już powiem wam, że jest bardzo ciężko, także... Dobra, nie przedłużam już, nie? Fajnie było?
Było super.
<laughs> Super było, no pewnie, że było super. Pochodzone było. Także pozdrawiam wszystkich gorąco i zapraszam do następnego filmu. Trzymajcie się, cześć.